Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień, ponieważ jest to początek nowego miesiąca, bardzo ciepłego, gorącego, słonecznego miesiąca, ale przede wszystkim jest to święto Was, czyli najmłodszych widzów Teatru Groteska, czytelników. Po prostu jest to najszczęśliwszy dzień w roku dla Was, dla młodego widza, młodego odbiorcy. Radosny, pełen prezentów, pełen, mam nadzieję, wspaniałych chwil, które razem spędzicie z najbliższymi. I z tego właśnie względu chciałbym bardzo serdecznie i gorąco Was zaprosić na wysłuchanie bajki. Jest to bajka autorstwa Elwiry Korotyńskiej, Czarodziejski Rumak. Wielkie były przygotowania na perskim dworze. Ruch panował nie tylko w Pałacu Królewskim, ale i na obszernym dziedzińcu. Miały się odprawiać turnieje rycerskie, wielkie doroczne zabawy. Każdy mógł przyjść przed tron siedzącego naówczas króla i przedstawić mu coś osobliwego. Nazjeżdżało się mnóstwo ludzi i mających brać udział w wyścigach, i widzów, i różnych artystów z cudownymi jakoby przedmiotami. Gdy ranek zaświtał, wszyscy byli na placu, a każdy starał się zająć jak najlepsze miejsce. Zatrąbiły trąby, zahuczały bębny i oto zjawił się król perski w otoczeniu swych ministrów i dworzan. Szedł w purpurowej szacie, złotem bogato haftowanej. Na ramionach miał płaszcz gronostajowy, na głowie wysadzaną brylantami koronę, w ręku berło szczerozłote. Suknię jego podtrzymywali paziowie, a niewolnicy powiewali nań wachlarzami ze strusich piór. Obok króla postępowała królowa w otoczeniu służebnych i dwie cudne księżniczki. Jedna z nich szczególniej odznaczała się przecudną urodą i zwracała wszystkich wzrok na siebie. Tuż przy królu postępował syn jego, następca tronu, młodzieniec nadzwyczaj odważny i do boju rwący się. Usiadł on przy swym ojcu i z zaciekawieniem śledził bieg gonitw i sam by rad już wystąpić na arenę. Ale ojciec nie pozwalał mu jeszcze. Bał się dla swego jedynaka wypadku, miłował go bowiem serdecznie i nigdy na krok od siebie nie puszczał. Gdy zakończono gonitwy i księżniczka rozdała nagrody zwycięzcom, rozpoczęło się przedstawianie robót kunsztownych i różnych czarownych rzeczy.
Przedstawiano więc królowi misternie tkane szaty, cienkie jak pajęczyna materiały, różne złote i srebrne wyroby. Król chwalił, które się podobały, kupował i kazał składać do skarbca, aby potem użyć dla siebie lub królowej i księżniczek. Na końcu uroczystości zbliżył się do monarchy Chińczyk z jakoby cudownym koniem. Rumak był piękny, siodło na nim drogocenne i wszyscy przyznali, że wspaniale jest wykonany, tak, że trudno było poznać, że jest wyrobiony z materiału. Życie zdawało się tryskać z jego oczu. Kształt był szlachetny, a podniesiona jakby do biegu noga zdawała się lada chwila odbiec od widzów. Król łaskawym okiem patrzył na rumaka, ale jakoś nie myślał o kupnie. Po cóż mu rumak sztuczny, gdy ma tyle wspaniałych żywych koni w swej stajni? Ale Chińczyk chciał koniecznie, aby jego wynalazek uznany został za najlepszy i dlatego, podszedłszy, podszedłszy do króla, rzekł: Rumak ten zasługuje na najszczególniejszą uwagę jego królewskiej mości. Posiada bowiem zalety prawdziwego konia, połączone z możnością unoszenia się w powietrzu. Ta zaleta jest u rumaków niebywała i dlatego uznany być winien za nie mającego sobie równych. Król nie chciał temu uwierzyć. Ministrowie pokiwali głowami z niedowierzaniem, a dworzanie śmiać się po cichu zaczęli. Ale Chińczyk na to nie zważał. Przybliżył się do konia i obróciwszy się ku królowi powiedział: Miłościwy panie, zróbcie próbę, a okaże się prawda słów moich. A więc dobrze, odrzekł monarcha. Wzleć na tym rumaku o mil cztery od naszego pałacu i przynieś z góry wysokiej, która się tam wznosi, gałązkę jemioły z dębu. Jeśli to zrobisz, uwierzę, że twój rumak jest naprawdę czarodziejskim. Chińczyk podszedł do konia, nacisnął ukrytą w nim sprężynę i tejże chwili uniósł się ze swym jeźdźcem w górę, kłaniając się przyglądającemu się tłumowi. Tymczasem młody książę zapałał chęcią wyjazdu w obłoki na czarodziejskim rumaku. Powiedział ojcu, że pierwszą podróż odbędzie on, a potem niech sobie inni jeżdżą. Król zawahał się chwilę. Bał się bardzo o swego ukochanego jedynaka, ale kiedy Chińczyk zaręczył mu zupełne bezpieczeństwo, zgodził się monarcha, prosząc tylko syna, aby jak najkrócej pozostawiał ich w obawie o niego. Książę podszedł do konia i zanim Chińczyk zaczął mu tłumaczyć, jak się ma obchodzić z rumakiem przy wsiadaniu i wylądowaniu, książę zaczął oglądać konia i usiadłszy, nacisnął niechcący sprężynę. Koń uniósł się do góry i chwila minęła, a królewicz znikł z oczu zrozpaczonych rodziców i dworu.
Przerażeni patrzali w górę, wzywając niebios, aby królewicz nie wpadł w morze lub nie rozbił się o skały, nie wiedząc, w jaki sposób wylądować. A całą złość swą za ten niespodziany wypadek spędzili na nieszczęsnego Chińczyka. Jeśli syn mój w przeciągu krótkiego czasu nie wróci do ojczyzny, będziesz stracony, rzekł król surowo. Twoja to wina, żeś przyprowadził tu tego rumaka i żeś nie zdążył go uprzedzić o niebezpieczeństwie. Wrzucono Chińczyka do więzienia, gdzie miał oczekiwać na powrót księcia. A tymczasem ten ostatni pędził w przestworzu, nie wiedząc, dokąd biegnie i w jakiej jest stronie. Naraz przypomniał sobie o sprężynie ukrytej pod siodłem, za pociśnięciem której wzbił się w niebiosa. Kto wie, może tam pod siodłem jest jeszcze inna jakaś sprężyna, za której pociśnięciem spaść może na dół bezpiecznie. Zaczął szukać, próbować dotknięciem i nagle okrzyk radości rozległ się w przestworzu. Książę znalazł drugą sprężynę, za której pociśnięciem spadać począł na dół momentalnie. Spuszczał się powoli i ostrożnie i wreszcie osiadł na jakiejś płaszczyźnie. Wysunąwszy głowę spoza konia, dostrzegł, chociaż to była noc i to dosyć ciemna, że stoi ze swym rumakiem przed wspaniałym pałacem i że dach szklany budynku jest otwarty. Postanowił skorzystać z tego, że stanął przed ludzką siedzibą i zapukać o ratunek. Głód mu tak dokuczał, że sił nie miał, aby ustać na nogach. Co zrobi, jeśli by tu zemdlał? Jaki znajdzie ratunek? Zanim by kto przyszedł i zobaczył, mógłby umrzeć. Postanowił więc pozostawić rumaka przy stajni, a sam wdrapał się na ściany pałacu i wszedłszy na dach szklany, zajrzał do wnętrza. Zobaczył słabo oświetloną komnatę, a na łożu cudnej piękności dziewicę. Postanowił iść do niej i o ratunek błagać. Spuścił się więc do korytarzy pałacowych i iść ku komnacie począł. Ale na drodze do komnaty spotkał przeszkodę. W przedpokoju leżeli uśpieni z dzidami w rękach murzyni. Pilnowali oni wejścia do komnat księżniczki niezawodnie. Taki przepych widniał wszędzie i tak grubo złotem tkane były zasłony przy drzwiach i oknach przedpokoju. Książę cichutko i bardzo ostrożnie szedł koło uśpionych, bojąc się ich przebudzić, i dzięki tej ostrożności doszedł do komnaty szczęśliwie i zbliżywszy się do łoża śpiącej dziewicy, stanął pełen podziwu.
Odkąd żył na świecie, nie widział tak cudnej panny. Włosy czarne jak heban, falami całymi opadały aż na dywan leżący przed srebrnym łożem. Rysy jak wyrzeźbione, napełnione urokiem i spokojem snu, były przecudne. Jedna ręka zwieszała się z łóżka ku ziemi. Rękę tę książę podniósł delikatnie i ucałował. Na pocałunek ten obudziła się uśpiona i ze zdziwieniem patrzała na klęczącego u nóg jej młodziana. Kim jesteś i czego żądasz? Spytała po chwili milczenia. Jestem księciem z dalekiej krainy. Uniesiony byłem przez czarodziejskiego rumaka i tu, na ten dziedziniec opuszczony. Ratunku błagam i opieki u ciebie, cudna dziewico, bom nieznany w tym kraju i nie wiem nawet, gdzie jestem. Księżniczka, bo była to córka monarchy tamtejszej krainy, obiecała mu ratunek i pomoc w powrocie do ojczyzny. Opowiedziała mu, gdzie jest i u kogo, że ma przed sobą córkę panującego tam króla. Książę mówił o swych przygodach z rumakiem, o nadpowietrznej wędrówce, o wrażeniach, jakie wyniósł z tej niezwykłej podróży, o ptakach, jakie widział tuż przy obłokach, o wichrze szalonym, który gnał rumaka w przestworza, wreszcie o swoim tutaj przybyciu. Wyznał w końcu, że ją szalenie pokochał i że, jeśli się na to zgodzi, uda się do jej ojca i poprosi o jej rękę. Księżniczka zarumieniona przyznała mu się, że go również kocha, że pragnie być jego żoną, ale że lepiej będzie i pewniej, gdy książę powróci do swego kraju i stamtąd przyjedzie po nią i zabierze. Książę powiedział stanowczo księżniczce, że jechać do rodziców musi, ale że wróci wkrótce i ją ze sobą zabierze. Księżniczka była niepocieszona i nie wierzyła, że powróci po nią. Może się w kimś innym zakochać i o niej zapomnieć, a wtedy, wtedy ona tego przeżyć już nie potrafi. Wreszcie, gdy książę dosiadł już cudownego rumaka, księżniczka uczepiła się księcia i ten zabrał ją razem do swego królestwa. Lecieli i lecieli dni całe i noce, aż wreszcie ujrzeli szczyty budynków perskich i pałace królewskie i ogrody. Przybywszy do dworu królewskiego, książę został powitany entuzjastycznie przez dworzan, a z radością wielką przez rodzinę. Opowiedział o księżniczce, swej wybawicielce, prosząc o pozwolenie sprowadzenia jej do pałacu i poślubienia. Król i królowa zgodzili się jak najchętniej, rozkazując dworzanom i służbie, aby wyjechali na spotkanie księżniczki i przywieźli ją wraz z księciem do pałacu.
Słyszał to uwolniony z więzienia czarownik i postanowił skorzystać z ogólnego zamieszania i sprowadzić księżniczkę, ale nie do pałacu, lecz do swego kraju i zabrać z powrotem czarodziejskiego konia. Podczas więc, gdy wyprawiano ucztę dla odnalezionego księcia, gdy dworzanie i służba przygotowywali się do sprowadzenia księżniczki, niegodziwy czarodziej wyruszył czem prędzej do domu, w którym przebywała księżniczka, i przedstawił się jako wysłaniec od księcia, który ma mu przywieźć jego narzeczoną na czarodziejskim koniu i wprowadzić do królewskiego pałacu. Księżniczka uwierzyła niegodziwcowi. Księżniczka nie poznała się na zdradzie i z radością wzbiła się w powietrze na cudownym koniu, aby móc czem prędzej zobaczyć się ze swym narzeczonym. Jakież jednak było jej przerażenie, gdy spostrzegła, że lecą w przeciwną zupełnie stronę, że z oczu jej znika widoczny przed chwilą pałac księcia i że na drodze stoją dworzanie królewscy wołający rozpaczliwie z wyciągniętymi ku niej rękami. Tymczasem dzień już minął i noc przeszła, a oni wciąż lecieli bez odpoczynku. Nareszcie głód i pragnienie zmusiły Chińczyka do opuszczenia się na ziemię. Spuścił się w gęstym lesie i odszedłszy na chwilę, aby poszukać gdzie źródła do napicia się wody, postawił nieszczęsną księżniczkę pod drzewem, każąc jej czekać. Tymczasem księżniczka czujnym uchem zasłyszała głos trąb myśliwskich i nawet spostrzegła wkrótce gromadkę myśliwych, z których jeden na czele jadący odznaczał się wykwintnym ubraniem i zdawał się rozkazywać z nim jadącym. Jeździec, a był to książę tamtego kraju, zrozumiał, że ma przed sobą rzeczywiście damę wielkiego rodu i postanowił ją wyratować. Księżniczkę uratowaną z pozbycia się złego i okrutnego człowieka zabrał książę do swego pałacu i otoczył ją wielkimi wygodami i zbytkiem. Obiecywał jej wprawdzie, gdy wyratował z rąk bandyty, że odeśle ją do Persji, do narzeczonego, ale na nieszczęście swoje księżniczka była bardzo piękna. Zakochał się w niej książę, acz już nie młody, do szaleństwa, i postanowił się z uratowaną przez siebie ożenić. Księżniczka kochała swego narzeczonego z Persji nad życie i pomyśleć nawet nie mogła o tym, aby wyjść za kogo innego. Raczej śmierć ponieść.
Co tu robić? Książę nie na żarty zaczął się przygotowywać do zaślubienia pięknej dziewicy. Kazał pałac odświeżyć, meble najkosztowniejsze sprowadzić. Obsypywał swą mniemaną narzeczoną na najcenniejszymi klejnotami i bardzo krótki termin naznaczył na uroczystość weselną. Tymczasem nieszczęśliwy książę w Persji, dowiedziawszy się o porwaniu księżniczki przez niegodziwego Chińczyka, najprzód wpadł w rozpacz okropną i zdawało się, że życie lada chwila sobie odbierze. Po pewnym czasie postanowił otrząsnąć się z przygnębienia, które go bardzo obezsilało, i zabrać się energicznie do poszukiwań księżniczki. Przebrał się przeto za derwisza i poszedł w świat. Szedł długo, długo, wywiadując się wszędzie o ukochaną, ale nikt nie mógł mu o tem powiedzieć. Błądził po różnych miastach i miasteczkach, zachodził do gospód różnych, do różnych ludzi, aż do dnia jednego wszedłszy niespodziewanie do miasta, w którym znajdował się ów książę, co wybawił książ- księżniczkę z rąk Chińczyka, wysłuchał w pewnej oberży opowieści o dziwnej, cudnej piękności księżniczce, która na dwa dni przed weselem rozchorowała się w ten sposób, że żaden z doktorów nie mógł zgadnąć, co to było. Opowiadano, że księżniczka rzuca się na każdego, kto by chciał do niej podejść i że każdy ucieka od niej, bojąc się jej furii. Młody książę wysłuchał tego wszystkiego i nabrał przekonania, że tą cudną dziewicą była jego narzeczona, broniąca się w ten sposób od zamąż pójścia. Postanowił biedaczkę ratować i to jak najprędzej. Przebrał się więc w szaty uczonego, włożył okulary, aby nie być poznanym natychmiast przez ukochaną. Mogłaby bowiem wydać i tym sposobem jego zamiar zabrania stąd. Przebrał się więc w szaty uczonego, włożył okulary, aby nie być poznanym natychmiast przez ukochaną, mogłaby bowiem wydać się i tym sposobem jego zamiar zabrania stąd byłby udaremnionym. Poprosiwszy o posłuchanie u księcia, udał się do jego komnat, przedstawiając się za wielkiego uczonego przybyłego z Egiptu i ofiarowując swą pomoc w uzdrowieniu księżniczki. Książę, choć z powątpiewaniem co do pomyślnego obrotu jego zamiarów, zezwolił na zobaczenie się z księżniczką, nadmieniając, że ta ostatnia nie da mu się na pewno do siebie przybliżyć.
Uzbrojony w swą miłość dla księżniczki i pewny zwycięstwa, udał się do jej komnat. Księżniczka, zobaczywszy znów kogoś, kto chciał ją wyleczyć, z wyciągniętymi do odparcia rękoma stała w miejscu nieporuszona. Precz! Precz! Wołała na niepoznanego przez siebie księcia. Precz, bo zabiję! Ale książę wiedział, że uspokoi się natychmiast, jak tylko go pozna. Podszedł więc do niej blisko, nie zląkłszy się wyciągniętych ku drapaniu rąk swej ukochanej i szepnął tak, żeby go nikt nie usłyszał. To ja, twój narzeczony. Przyszedłem cię wyratować. Udaj, żeś mnie nie poznała. Cóż za zdziwienie ogarnęło wszystkich, gdy zobaczono, że księżniczka uspokoiła się, opuściła ręce i stała wpatrzona w lekarza. Mniemany lekarz obiecał ją wyleczyć zupełnie, twierdząc, że do uzdrowienia jej potrzebny niezbędnie koń czarodziejski, że nazajutrz sprowadzi księżniczkę na podwórzec zamkowy i przez dotknięcie się konia i pewne czarodziejskie zaklęcie uzdrowi ją najzupełniej. Zgodzono się najchętniej na tę kurację i na drugi dzień potem wyprowadzono konia na podwórze, a ów lekarz uczony wszedł z uspokojoną zupełnie księżniczką i zbliżył się do czarodziejskiego rumaka. Cały dwór towarzyszył temu widowisku z niecierpliwością, oczekując skutku zabiegów uczonego. Książę wymówił jakieś wyrazy, po czym wziął księżniczkę za rękę, objął w pół, przycisnął sprężynę pod siodłem konia i wskoczywszy na niego, uniósł się ze swą narzeczoną w powietrze. Powstał gwałt i krzyk nie do opisania. Zaczęto nawet strzelać, spostrzegłszy podstęp mniemanego lekarza, ale nic nie pomogło. Książę znikł ze swą ukochaną, pozostawiając wszystkich w zdumieniu. Książę powrócił ze swą ukochaną do swego kraju, ożenił się i był bardzo szczęśliwy. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Zawsze chciałem to powiedzieć, więc muszę. Czytał Jakub Popławski.